Siemaneczko, ziomeczki, no oczywiście. Nie wiem, co on tam pisze, coś on pierdzieli, bo mam dzika. Dzisiaj robimy w ogóle challenge gliną tylko. Że glina challenge, oczywiście. No, tak, w każdym bądź razie oczywiście tutaj bardzo fajnie działają TNT jumpy. Polecam, jak chcecie się pobawić. TXT w ogóle fajnie. Jezu, jestem walonym klocem, znów kupiłem, kurde, clay, w sensie zamiast kleju kupiłem wełnę, więc ciekawe to jest w sumie. W ogóle lecimy dalej. No dobra, dobra, kto umie speedbridge'a, ja w sumie po co piszę to, jestem walonym klocem. Dobra, kolejne bloki w sumie, dobra. I teraz tak. Polecam w ogóle tego TXT, bo jest bardzo fajny, bardzo mi się podoba. To jest w ogóle autorstwo mojego kolegi Grubelo. No. Więc źle bardzo zrobiłem, że tak spadłem perfidnie, no bo to było słabe. Bo straciłem w ciul gliny, no właśnie to jest bardzo słabe, bo wiecie, raczej będzie się mniej pojawiało odcinków z głosem, ale więcej z właśnie... Więcej bardziej z czatem będzie, bo ja nie lubię zbytnio z głosem, ale robię to dla was. No, więc tyle w sumie. Z ogłoszeń parafialnych możecie się rozejść. Nie no, żartuję, zostajcie do końca, no bo chcecie zobaczyć, jak rozwalam bamboli. Kocham to robić na tym głupim serwerze. Nie wiem jak to, nie wiem, tak w sensie, jak rozumiem, jak ktoś nie ma premki, no to gra se, co nie. Ale żeby tak aż, że wiecie, że na przykład mam premkę. Mam premkę i tutaj gram. Nie, ja bym tak nie robił, tylko bym bardziej poszedł w... Bardziej chyba wolał grać na... Oczywiście, no Hypixelu, no kurde, to jest poziom level up po pierwsze, level up, nie, dobra. Biały w ogóle został zniszczony, morski żyje. No, tyle w sumie. Jak na razie, więc TXT bardzo robiony dla beki w ogóle. Śmieszna sprawa, więc polecam, będę raczej dawał w opisie. O, tam widzę jakieś dwa kloce się biją. Gdzie dwa kloce się biją, tam czwarty korzysta. Oczywiście ten debil nie wie, z kim ma do czynienia. Oczywiście zabiłem go. W sensie on chyba wyszedł. Coś mi się tak wydaje, że wyszedł. Trochę ściotał. W sensie będzie na pewno chyba z wszystkich bloków zrobię challenge w sumie. Bo to będzie najlepsze dla mnie. Że z wszystkich bloków.
Rozumiecie, że wszystkie bloki challenge, czyli na przykład będzie, załóżmy, teraz sobie pomyślę na przykład, no nie wiem, co dajmy, no tylko drewno challenge, no jakiś klocuch mnie bije, nara klocuch, siema kurna, no nara, Jezu, z tobą, nie będziesz kurde tutaj mnie bił od tyłu, jak se kupuję i ty, pal się na pysk, nara, i zabity, było warto, o ty kur... Ty ślepa pało, teraz to przesadziłeś. No nie działa, no nie działa, nie działa, Byniu. +1. Nie wiem w sumie co nie działa. Mam sharpnessa na chyba kamiennym mieczyku. No, to stone'owy, więc polecam w ogóle tego TXT, tylko jest niedopracowany. Kurde, mogę trafić w przycisk. Siema klocu, nara klocu. Jeju, ledwo, ledwo, ledwo. Bym zginął. A to by było słabe chyba. Co nie? F on the chat. Nara. Dobra, został ten, co mi zniszczył Bedham. Walony na łeb. Zostałem ja. I tam jakiś czwarty w ogóle chłop. Czekaj, kto? Zielony. No dobra, no to czas pocisnąć trochę bambulów. Będzie chyba się trochę czasami pojawiały. Odcinki oczywiście. Zniszczenia bamboli, no bo kto by nie chciał patrzeć. Jak już mówiłem. Kto by nie chciał patrzeć, jak niszczę bambolów. Greje są? Nie ma grejów. Jest jeden, wszyscy nie mają beda. Uuu, ciekawe to. W sumie. W sumie czemu nie zrobić takiego challenge'a bez beda challenge? No to by było pokczampowe. Jeju. O, zostałem sam z tym dzbanem walonym na łeb. Nie walnąłem, fuck, już myślałem. Kim w ogóle jestem żółtym? Dobra. Ja klikam na butterfly'u. Nie umiem zbytnio butterfly'a, ale około 7. Więc w sumie fajnie. Kupuję sobie łuk. I firebooka. Firebooca chyba. <laughs> Dobra, po co mi to w sumie? Where are you guys? Where... Czekaj, sorry. Where are you? Where are you? Dokładnie. Nie udajemy Polaczka. Środek. Okej. Po co mam iść na środek? W sumie jestem klocem tutaj.
Ile tutaj jest diaksów? 8. I tak, to będzie ostateczna klepa, więc w sumie dzida w uplota. Możliwe, że to przegramy, potem gość zbierał chyba długo emsy na środku. No ja siedzę już tam, jestem oczywiście, czekam na ciebie, na tego kloca nadal nie ma. Czekam. Czekam oczywiście z tym klocuchem, trzeba go pocisnąć trochę. Nie wiem, w sumie może pójść na niewidca. Dziwne to, chłop jest dziwny. Bierzemy to. Wrąbany w niego w sumie. Teraz sobie idę ulepszyć w sumie i typo. Czemu nie? Hop, w sumie. Jeju, zesrałem się. <laughs> Dosłownie. No, polecam tego TXT naprawdę. I polecam też wersję 1.8. Nie, nie płacą mi za polecanie 1.8. Płacą mi w sumie Minecraft, zróbcie mi przelew na inne konto. Słucham? <laughs> Nie, no nie promuję wcale, nie promuję wcale specjalnie. Kupuję sobie żelazny mieczol i refilki. W sumie. No i teraz idę z nim na 1v1. Czuję, że to będzie dobra klepa, ostra, zawarta. Proszę, żeby spadł, bo ja nie chcę się z nim klepać w sumie, bo jestem klop. Ha! Spadł! Spadł! Wiedziałem, że spadnie! Jest klocem! Uhu! Dobra. To było w sumie to na tyle. Ja się z wami żegnam i będzie na pewno chyba może nawet druga runda. Zobaczymy, jak to się ułoży, więc no.